Przyjechaliśmy z Rewala. Jesteśmy po raz pierwszy na tej imprezie. Podoba nam się bardzo, bo dużo ciekawych samochodów przyjechało klasycznych. I jeżeli impreza będzie kontynuowana, na pewno w przyszłym roku się tutaj pojawimy, bo takie imprezy są cennym polem do wymiany doświadczeń, do pooglądania innych aut, jak to sobie radzi. To zawsze trochę podbudowuje własne emocje związane z posiadaniem takiego auta. Generalnie jest fajnie. Wrażenia są zawsze pozytywne, jeżeli się spotykają ludzie, posiadacze takich aut i, i dzięki za zaproszenie. Chwała władzom za podjęcie decyzji, żeby takie imprezy organizować. Mam taką zagadkę dla, dla y, naszych widzów. Razem we dwójkę mamy sto cztery lata. Ile lat ma samochód? To jest bardzo prosta odpowiedź. Wszystkie liczby są w pytaniu. Jeszcze, jeszcze raz powtórzę. We dwójkę razem mamy sto cztery lata. Ile lat ma samochód?
Jest y, fajnie, tylko że taka pogoda trochę niezbyt.
No.
Ale bardzo, bardzo fajnie, bardzo tak.
Pogoda jest taka niezbyt, ale jest fajnie. Tak.
A wiecie, że ta impreza już jest po raz szósty w Białogardzie?
No właśnie tak, ale tak się jakoś złożyło, że pierwszy raz jesteśmy.
Przyciągnęły was tutaj samochody?
Nie wiem, tak, tylko zo- zobaczyć tak.
No, znaczy zobaczyć, no ale też.
Samochody w sumie też.
No.
Bardziej kierowcy?
O, tak, zgadza się.
Wiktoria, jesteś na rajdzie Monte Karlino. Jest tutaj dużo fajnych samochodów. Za chwilę będą się ścigać. Podoba ci się taka impreza?
Tak.
Jak bardzo ci się ta impreza podoba?
Bardzo mocno.
A podobają ci się samochody rajdowe?
Tak. Bardzo mi się podoba ta impreza w Białogardzie.
Wystartowali już na starcie Honda Civic.